W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Zwierciadło Sprawiedliwości, przez całą Ciebie prześwieca Boża miłość, mądrość i sprawiedliwość. Wpatrując się w Ciebie, wszyscy uczymy się tego, co to znaczy być sprawiedliwymi w oczach Boga. Każdy z nas pragnie żyć w jak największej bliskości z Panem Jezusem. Wiemy, że tylko przez Ciebie uda nam się to osiągnąć. Przeczysta Matko, wielbimy Cię jako naszą Królową, jako nasz cudowny drogowskaz do Chrystusa. Błagamy, czuwaj nad nami, byśmy w oczach Pana zawsze jawili się jako sprawiedliwi, pełni cnót, pobożności, uczciwości i dobra. Prosimy, naucz nas tego wszystkiego, odmieniaj nasze serca i miej miłosierdzie nad naszymi grzechami. Matko Boża, w Tobie możemy przejrzeć się jak w najczystszym zwierciadle. Chcemy brać z Ciebie wzór, zawsze pamiętać o Twojej życiowej postawie. Ty byłaś przecież idealnym człowiekiem. Prosimy, módl się za nami z nieba. Pozwól nam widzieć jasno, zauważać własne błędy i nieustannie dążyć do poprawy. Wiemy, że tylko z Tobą możliwa jest przemiana naszych dusz. Matko Boska, Zwierciadło Sprawiedliwości, błagamy, oducz nas osądzania innych pochopnie, wydawania niesprawiedliwych, krzywdzących osądów, a w zamian za to wlej w nasze serca jak najwięcej chrześcijańskiej miłości względem wszystkich naszych bliźnich. Prosimy, błogosław nam każdego dnia. Prowadź po wszystkich życiowych ścieżkach i nigdy nie opuszczaj. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!